11 tom, 3 maja 1916. Sposób modlenia się modlitwą powszechną w woli Bożej podobny jest do modlitwy Jezusa. Wtedy jest tak, jakby modliło się Jego drugie Człowieczeństwo. Kiedy się modliłam, mój słodki Jezus poruszył się obok mnie i poczułam, że On także się modlił. Zaczęłam więc Mu się przysłuchiwać. Jezus zaś powiedział do mnie: Córko moja, módl się, ale módl się tak, jak ja się modlę, czyli rozpłyń się całkowicie w mojej woli, a znajdziesz w niej Boga i wszystkie stworzenia. Oddasz je Bogu, jak gdyby były jednym tylko stworzeniem, ponieważ wola Boża jest Panią wszystkich. A u stóp boskości złożysz dobre czyny, aby oddać jej cześć, oraz złe czyny, aby za nie zadośćuczynić mocą świętości, potęgi i bezmiaru woli Bożej, przed którą nic nie może umknąć. Takim było życie mojego człowieczeństwa na ziemi. Mimo że moje człowieczeństwo było święte, potrzebowałem woli Bożej, aby dać Ojcu pełne zadośćuczynienie i odkupić ludzkie pokolenia, ponieważ tylko w woli Bożej mogłem znaleźć, jakby stale obecne, wszystkie pokolenia, przeszłe, teraźniejsze i przyszłe, jak również wszystkie ich myśli, słowa, czyny i temu podobne. W tej świętej woli, nie pozwalając umknąć niczemu, przyjmowałem w swoim umyśle wszystkie myśli i przybywałem przed Najwyższy Majestat, aby zadośćuczynić za każdą myśl z osobna. W tej woli schodziłem do umysłu wszystkich stworzeń, aby dać im dobro, które wybłagałem dla ich umysłów. W moich spojrzeniach przyjmowałem oczy wszystkich stworzeń, w moim głosie ich słowa, w moich ruchach ich ruchy, w moich rękach ich czyny, w moich stopach ich kroki, w moim sercu ich uczucia i pragnienia. A gdy je czyniłem jakby swoimi własnymi, moje człowieczeństwo oddawało Ojcu zadośćuczynienie w woli Bożej.
Ratowałem więc biedne stworzenia, a Boski Ojciec był z tego zadowolony. Nie mógł mnie odrzucić, gdyż On sam był świętą wolą. Czy mógłby odrzucić siebie samego? Oczywiście, że nie. Tym bardziej, że w tych czynach znajdował doskonałą świętość, nieuchwytne i zachwycające piękno, najwyższą miłość, wielkie i wieczne czyny oraz niezwyciężoną moc. Takim było całe życie mojego człowieczeństwa na ziemi od pierwszej chwili mojego poczęcia aż do ostatniego tchnienia i tak kontynuuję je w niebie i w Przenajświętszym Sakramencie. Otóż dlaczego także i ty nie mogłabyś tego uczynić? Dlatego, kto mnie kocha i jest zjednoczony ze mną, wszystko jest możliwe. Módl się w mojej woli i przynieś przed majestat Boży w twoich myślach myśli wszystkich, w twoich oczach spojrzenia wszystkich, w twoich słowach, ruchach, uczuciach i pragnieniach słowa, ruchy, uczucia i pragnienia twoich braci, aby za nich wynagrodzić i wybłagać dla nich światło, łaskę i miłość. W mojej woli znajdziesz się we mnie i we wszystkich, będziesz żyła moim życiem, będziesz się modliła ze mną, a Bóg Ojciec będzie szczęśliwy i całe niebo powie: kto przywołuje nas z ziemi? Kto pragnie zawrzeć w nas tę świętą wolę, obejmując nas wszystkich razem? Jakże wiele dobra może uzyskać ziemia, kiedy dusza żyjąca w woli Bożej sprowadza niebo na ziemię. Fiat.